Ewunia, chodź tutaj, szybciej!
Słuchaj.
A czy ty wiesz, że dzisiaj twoje są urodziny?
A pamiętałaś jednak, o.
No, no to rączkę, grabura! To każdego roku o tej samej porze każdy Ewunia ci składa co tylko może. Więc i ja, korzystając z tej sposobności, życzę ci dużo szczęścia, radości. Niech każdy dzień będzie piękniejszy od pozostałej godziny, a ludzie, których spotkasz, niech ci niosą gorące promienie miłości.
A dziękuję bardzo, dziękuję.
No.
O.
A tutaj, Ewunia, dla ciebie prezenciki.
O.
Chociaż skromne to skromne.
O.
No, także tutaj zobacz, piękne ten.
Piękne, piękne kwiatki. Aż piękne.
Piękne ten. Tutaj masz ten.
Moje ulubione kolory.
No.
O, bombanierka.
O, jeszcze tutaj czekoladka.
O, jeszcze <laughs> czekoladka.
Ewunia, dzisiaj już obiadu nie rób. Zapraszam cię, kochanie, na obiad do porządnej restauracji.
A ty zapraszasz, a ja mam płacić, tak? <laughs>
A jak zapłacisz, to nic się nie stanie.
Ja dobra, dziękuję.
Także jeszcze raz buźka. Dobra, nie mam czasu, to biegnę. No to na razie, pa.
No to na którą mam się przyszykować?
Na 18.
A dzięki, dzięki.